Cześć, mam na imię Kasia i dzisiaj opowiem Wam trochę o tym, jak sprawdzić i poprawić użyteczność Waszej strony internetowej, niezależnie od tego, czy jest to strona Waszej firmy, Waszej organizacji, a może sklep internetowy. Ale zanim do sedna, powiemy chwilę o tym, co to w ogóle oznacza poprawić użyteczność. Wyobraźcie sobie, że chcecie kupić bilet na pociąg z Krakowa do Wrocławia. Wchodzicie na stronę internetową PKP, tam wpisujecie dane we wcale niełatwy formularz, następnie wyszukujecie swój pociąg. Serwis przekierowuje Was później do logowania i wszystkie te poprzednie dane zostały zapomniane. Musicie wyszukać je ponownie, strona ładuje się w nieskończoność i ostatecznie cena Waszego przejazdu wzrasta. Brzmi dość znajomo? To, czego właśnie doświadczyliście, nazywa się User Experience, w skrócie UX, czyli doświadczenie użytkownika. Jest to całość wrażeń, jakie odbieramy podczas korzystania z danej strony internetowej. Jeżeli ta strona nie będzie użyteczna, zrozumiała i wygodna, nie będzie też nam dostarczać pozytywnych wrażeń. Jeśli nie zadbamy o te doświadczenia ludzi w interakcji z naszą stroną, niestety jest duża szansa, że po pierwszej wizycie na stronie nie będą po prostu chcieli już do nas więcej wrócić. Co zrobić, żeby takie doświadczenia były najlepsze? Z pomocą przychodzą tutaj takie dobre praktyki, o których dzisiaj Wam powiem. Jest to takich 10 zasad nazwanych 10 heurystykami Nielsena. Są to bardzo stare, <laughs> ale też bardzo ogólne i praktyczne reguły projektowania dobrych interakcji pomiędzy osobą a stroną, z której ta osoba korzysta. Po pierwsze, pokazujcie status systemu. Kiedy jedziemy w autobusie, bardzo często mamy na telebimach wszystkie wypisane przystanki, czasami nawet mamy kółeczko, które przechodzi z jednego przystanku na drugi. Generalnie wiemy, gdzie się znajdujemy, jaki był poprzedni przystanek, jaki będzie kolejny, jaki jest końcowy. Wiemy, co się dzieje. To samo powinno się dziać na stronie, czyli powinniśmy informować użytkownika, w którym miejscu jest, co się dzieje, jaki będzie kolejny krok, jaki był poprzedni. Pokazać mu, czy akcja, czyli przycisk jakiś na stronie, czy się udała. Na przykład, jeśli chce zapisać się do newslettera, Pokażmy mu, że już jest w bazie i że będzie dostawał teraz od nas wiadomości. Kiedy ktoś klika przycisk Dodaj do koszyka, pokażmy, że w tym koszyku pojawiła się nowa rzecz. A jeśli z jakiegoś powodu mamy stronę, która się długo ładuje, albo jakiś element, na przykład katalog wyszukiwania, pokażmy, że ta strona się ładuje, że jako użytkownicy mamy na co czekać, że coś tam się jeszcze wydarzy. Osoba korzystająca z Waszej strony w każdej chwili musi wiedzieć, co się dzieje i być pewna tego, czego może się spodziewać. Po drugie, zachowajcie zgodność z rzeczywistością. Wyobraźcie sobie, że dostajecie pismo z urzędu. Ilu z Was rozumie je po pierwszym przeczytaniu? Zazwyczaj ten język jest urzędowy, a nie ludzki. Piszmy na stronie językiem takim, jak jej odbiorcy. Stosujmy określenia z codziennego życia. Taki naturalny język pozwoli bardzo szybko odnaleźć się na stronie i zrozumieć treści. Świat internetu nieustannie czerpie ze świata realnego. Mamy przecież koszyki, kosze na śmieci czy foldery. Wszystko po to, aby ten taki enigmatyczny i niewyobrażalny świat internetu był dla nas bardziej przyjazny i wydawał się znajomy. Jeśli na przykład projektujemy stronę błędu, czyli stronę, w której użytkownik normalnie dostaje jakieś cyfry 404 albo 500, możemy tam napisać: hej, strona wyjechała na wakacje, zawróć do strony głównej. Pokazujemy tutaj charakter marki, a z drugiej strony też mówimy użytkownikowi, co może zrobić, żeby wyjść z tej strony. Po trzecie, dajcie pełną kontrolę. Wyobraźcie sobie, że jesteście w sklepie z butami i nie macie wpływu na to, jakie buty przyniesie Wam pani ekspedientka do przymierzenia. Ponadto, jeśli przymierzycie rozmiar 36, już nie macie szansy na przymierzenie rozmiaru 37. W internecie bardzo często przez pomyłkę wybieramy jakieś opcje. Ile razy na przykład wysłaliście maila nie do tej osoby? Albo zrobiliście literówkę nawet wpisując swoje imię i nazwisko w jakimś formularzu. Bardzo ważne jest pokazanie takiego wyjścia awaryjnego, czyli cofnięcie się w procesie albo przywracanie cofniętej akcji, czy też możliwość edycji. Takie błędy zdarzają się na tyle często, że Gmail przecież pozwolił na cofnięcie już wysłanego maila. Pozwalajcie też na usunięcie produktów z koszyka albo dodanie kolejnego produktu z tej samej kategorii. Każdy, kto korzysta z Waszej strony, musi czuć kontrolę nad tym, co robi.
Po czwarte, trzymajcie się standardów i zachowajcie spójność. Zaryzykuję stwierdzenie, że w każdym polskim domu kosz na śmieci jest pod zlewem, a wodę pod prysznicem włącza się właśnie pod prysznicem. Tymczasem, kiedy byłam w hotelu, i to właśnie w Polsce, wodę pod prysznicem uruchamiało się poza kabiną prysznicową. Taka niespójność powoduje, że czujemy się skrępowani, czujemy się niekomfortowo, nie wiemy, co zrobić, nie potrafimy włączyć wody pod prysznicem. Wydaje nam się, że coś jest z nami nie tak. Zadbajmy o to, żeby na naszej stronie różne słowa, ikony czy przyciski były spójne i oznaczały to samo. Jeśli na przykład wszystkie przyciski i linki oznaczymy kolorem różowym, a później nagle oznaczymy jakiś inny tekst tym kolorem, który nie będzie klikalny, wprowadzimy użytkownika w błąd, bo on już nie będzie wiedział, które elementy wywołują akcję, a które nie. Ważna jest też spójność zewnętrzna pomiędzy naszą stroną a innymi stronami. Na przykład w sklepie internetowym koszyk zazwyczaj jest w prawym górnym rogu, a logo kieruje do strony głównej. Pamiętajcie, że ludzie spędzają więcej czasu na innych stronach niż wasza i jeśli te strony działają w określony sposób, a wasza będzie działać inaczej, to zmuszacie użytkownika do nauczenia się czegoś nowego. Po piąte, zapobiegajcie błędom. Ja na co dzień korzystam z głośnika bezprzewodowego, który wysyła sygnał, kiedy się rozładowuje. To właśnie powoduje, że zapobiega ten głośnik rozładowaniu się, bo on jeszcze przez chwilę gra, ale ja już wiem, że przy najbliższej okazji powinnam go podłączyć do ładowarki. W internecie też często jest tak, że jesteśmy w stanie zapobiec jakimś błędom. Ile razy wysłaliście maila bez załącznika, w którym odwołujecie się do załącznika? Ile razy wpisaliście hasło, które okazało się za słabe? Ile razy wpisaliście złe daty w kalendarzu, które były na rok do przodu albo rok do tyłu? Albo usunęliście najważniejszy plik na waszym komputerze. Dobra strona zapobiega wystąpieniu takich błędów. Aby to zrobić, sprawdźcie, gdzie na waszej stronie ktoś może popełnić błąd i spróbujcie temu zapobiec, czyli bądźcie wcześniej, bądźcie krok przed użytkownikiem. Można zapytać na przykład, czy na pewno chcecie usunąć ten plik, albo na przykład po prostu zablokować daty w kalendarzu, albo wpisać wcześniej wymagania odnośnie hasła. Zatrzymujcie błędy, zanim się zdarzą.
Po szóste, pozwalajcie wybierać zamiast zmuszać do pamiętania. Zdarza Wam się czasami rozpoznać jakąś twarz na ulicy, ale nie wiecie, skąd ją znacie albo nie potraficie przypomnieć sobie imienia? Są takie dwa rodzaje danych z pamięci, które możemy przywołać. Jest to rozpoznanie i przypomnienie. Dużo łatwiej nam jest powiedzieć, czy dane stwierdzenie jest poprawne, niż samemu wymyślać odpowiedź. Na przykład, jeśli zapytam Was, czy Litwa jest sąsiadem Polski, jest dużo łatwiej odpowiedzieć, niż gdybym powiedziała, wymieńcie wszystkich sąsiadów Polski. Nie męczcie swojego odbiorcy na stronie, dajcie mu wybór opcji zamiast wpisywania danych z pamięci. Mogą to być podpowiedzi w wyszukiwarce albo lista ostatnio wyszukiwanych elementów, albo na przykład pokazanie po prostu dostępnych elementów do wyboru. Zminimalizujcie obciążenie pamięci Waszych odbiorców. Po siódme, zapewnijcie elastyczność i efektywność. Jest wiele ekspresów do kawy, które robią mnóstwo różnych rodzajów kawy, a my najczęściej wybieramy kawę czarną albo białą. Ale już dla tych bardziej zaawansowanych osób, które są kawoszami, można ustawić wielkość pianki, ilość mililitrów czy też moc parzenia. Tak samo na stronie internetowej powinniśmy dać dla tych początkujących użytkowników podstawowe funkcje, ale też zapewnić tym bardziej zaawansowanym, że będą też dobrze zaopiekowani, czyli na przykład dostaną jakieś dodatkowe filtry albo zaawansowane ustawienia, albo na przykład skróty klawiaturowe, które pomogą i przyspieszą im akcję na stronie. Jeśli ktoś kupuje po raz kolejny na Waszej stronie i macie jego dane, uzupełnijcie je i dajcie po prostu tylko możliwość edycji. Proste rzeczy na stronie powinny być proste, a skomplikowane rzeczy powinny być możliwe. Po ósme, dbajcie o estetykę i umiar. Wyobraźcie sobie muzeum, do którego nie możecie wejść, bo nie możecie znaleźć wejścia. I co z tego, że piękna bryła, i co z tego, że nowy design, kiedy nie spełnia swojej funkcji, bo wejście jest nieoznaczone. Tak samo na stronie. Ten design i to projektowanie powinno właśnie wspierać komunikację. Nie powinniśmy się skupiać na tym, żeby nasza strona była ostatnim krzykiem mody, bo i takie są, ale żeby wspierała cel i ułatwiała zrozumienie. Nie trzymajmy elementów na stronie tylko dlatego, że są ładne, a na przykład mogą powodować jakieś błędy, albo że zajmują miejsce, bo jest pusto, więc coś wstawimy. Wszystko na stronie musi być po coś. Dobry design to tak mało designu, jak to tylko możliwe. Czyli mniej, ale lepiej.
Po dziewiąte, zapewnijcie skuteczną obsługę błędów. Wyobraźcie sobie, że zdajecie egzamin i nie poszedł Wam najlepiej, ale nie dostajecie dobrych odpowiedzi i nie wiecie, gdzie popełniliście błąd. Albo jesteście na rozmowie rekrutacyjnej i nie dostaliście feedbacku o tym, co poszło Wam nie tak. Czasami na stronie nie uda się uniknąć błędów i nie wszystko pójdzie po naszej myśli, ale powinniśmy pokazać jasny krok, jak wyjść z tych tarapatów. Po pierwsze, powinniśmy jasno poinformować użytkownika, że wydarzył się błąd. Użyć czerwonego tekstu na przykład i znaku ostrzegawczego. Po drugie, trzeba powiedzieć, co poszło nie tak. I tutaj bardzo ważny jest prosty język. A po trzecie, pokazać, jak można ten błąd poprawić. Takie komunikaty o błędach powinny być wyrażone prostym językiem, precyzyjnie wskazywać problem i konstruktywnie sugerować rozwiązanie. Po dziesiąte, zadbaj o pomoc i dokumentację. Wyobraźcie sobie, że chcecie wziąć kredyt hipoteczny, ale nie macie do pomocy ani żadnej osoby z banku, ani doradcy finansowego, ani nie ma żadnych informacji w internecie, żadnych książek. Dostajecie po prostu stos papierów i musicie je wypełnić, później wysyłacie i oczekujecie efektu. Zazwyczaj strony powinny prowadzić użytkownika za rękę, ale w takich bardzo newralgicznych punktach czasami potrzebna jest pomoc. Na przykład ważnym takim elementem jest proces wdrażania nowego użytkownika, czyli tak zwany onboarding. Czasami przydatne są też odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania albo wskazówki pokazywane podczas klikania jakichś przycisków. Czasem też możliwość czatu z kimś może być bardzo pomocna. Pomoc powinna być taka, aby umożliwiła wykonanie zadania i zawierała konkretne kroki, jak coś zrobić, ale nie powinna być bardzo rozbudowana. To już wszystkie heurystyki Nielsena. Poświęćcie trochę czasu na analizę tego, czy rzeczywiście wasza strona jest zgodna z tymi dobrymi praktykami. Jednak pamiętajcie też, że najcenniejszym źródłem wiedzy o waszej stronie są osoby, które z niej korzystają. Wykorzystujcie ten potencjał, rozmawiajcie, testujcie, sprawdzajcie i bądźcie otwarci na informację zwrotną. Tylko wtedy będziecie mogli stworzyć stronę, która działa i wykorzystać w pełni potencjał tego medium.